I ostatnie pytanie. Rok na Marsie trwa dłużej niż rok na Ziemi. Rok na Marsie trwa dłużej.
Rok na Marsie, jak to było?
Rok na Marsie trwa dłużej niż rok na Ziemi. To ostateczna odpowiedź.
Poczekaj.
Dobrze, czekam.
Rok na Marsie. Teraz Mars jest szybciej obraca, czy było na po elipsie?
Mars się chyba szybciej.
Trwa krócej, tak? Krócej to było? Czy dłużej?
Szy- szybciej.
Dobrze, czy to są ostateczne odpowiedzi?
<laughs> Ale pytanie go przypomnij.
Ja nie, bo nie podpowiadam, nie mogę.
Pytania? Rok trwał krócej?
Aha, pytanie. Rok na Marsie trwa dłużej niż rok na Ziemi.
Szyb, szybciej. Tak, pytanie. A dłużej? Nie, chyba nie. Znaczy nie wiem.
Też mi się wydaje.
Nie, bo źle. To nie.
<laughs> To tak nie,
Mi się wydaje, że nie.
Nie wiem.
Roxana.
Nie, to, to nie, nie wiem.
Nie. W sensie nie. I koniec, kropka. Ostatecznie. Finito. No niestety. Po zero punktów.
Czy ja zmieniłam przed chwilą?
<laughs> Tak, <clears throat> rok na Marsie trwa około sześćset osiemdziesiąt siedem dni ziemskich.
<laughs> Czyli jednak nie, bo też mi się wydaje, że się obraca. Mm.
<laughs> To o wiele dłużej.
No, prawie dwa razy tyle, nie? Dobrze, wygrywa Roxana. siedem do pięciu.
Brawo.
Pięknie dziewczyny, dzięki, gratulacje.
Gratulacje. Dziękuję. <laughs>